Witajcie drodzy widzowie, dzisiaj jesteśmy w Warszawie 223, którą odzyskaliśmy, można powiedzieć, z martwych, ze złomu. Była przeznaczona do kasacji, ale udało się ją, chociaż jak widać nie jest zbyt wdzięczna, ale udało się ją pozyskać, uruchomić, odmalować, no i zobaczycie dzisiaj takiego potworka. Na razie to gonimy Maćka, bo jedziemy podobno na jakąś fajną miejscówkę. Ale patrzcie, działa ten 60 kilometrów, o, wjeżdżamy do zabudowanego, to do 50. Wjechaliśmy sobie do mrocznego lasu, gdzie zobaczycie mroczną stronę Warszawy. Zawieszenie pracuje prawidłowo. Na dziurach wpada, na górkach skacze, także myślę, że jest ok. No więc moi drodzy, przyjechaliśmy sobie do lasu na jesienne grzybki. Tą oto Warszawą 223, o której zaraz sobie szerzej opowiemy. Jeżeli liczycie w tym odcinku na jakąś wymuskaną lalkę, to niestety musicie zmienić kanał na jakieś strony dla dorosłych, a tu sobie opowiemy o tym potworku. Warszawa została ta przez nas zakupiona kilka lat temu. Została tak naprawdę uratowana, można powiedzieć, ze złomu, z garażu, który był przeznaczony do likwidacji. Udało się ją pozyskać. Była w stanie takim dosyć przeciętnym. Ktoś kiedyś pomalował ją jakimś odkurzaczem na biało. No i wiadomo, jak to w garażu kilka lat stania, kapało na nią, więc była dosyć mocno zardzewiała. Oczywiście nie mówię, że podkreślę to po raz kolejny, nie mówię, że to jest jakiś super stan, ale no została do stanu wizualnego takiego przynajmniej, żeby sobie stała i wyglądała doprowadzona. Jezdnie jest naprawdę nieźle, co zobaczycie albo już widzieliście, więc jesteśmy z niej, jeśli chodzi o nasze cele, zadowoleni. Jak widzicie, jest to model 223 sedan, czyli tą naszą Garbatą Warszawę Pobiedę ścieli, dołożyli pokaźny kuferek i tak oto od 1964 roku produkowano w różnych wersjach, w różnych oznaczeniach, bo z silnikiem i z dolnym, i z górnym, Warszawy, tak zwane sedany. Techniczne przeróbki to sobie zaraz zobaczymy i Wam pokażę, ale że jest to samochód, mimo że powiedzmy taki odzyskany powiedzmy, to ma ciekawą historię. Wszystkie jakieś takie rzeczy zachowaliśmy sobie, które przy nim znaleźliśmy. <sighs> Na przykład ładny zapas 100 mil Olsztyn, zobaczcie jaka oponka z felgą. Nie był narażony na ten, ale mamy tu jakieś torbę z papierami. No w bagażniku oczywiście, no jakiś worek na, nie wiem, pocztowy to mógł być? Trochę tak wygląda, co z tym pasem? Różne, nie wiem, czy tutaj są już nowe pewnie wstawione, ale miał o bańkę z olejem przepracowanym. Ktoś sobie zostawił. Sporo jakichś części zapasowych, ale zobaczcie. Zobaczcie to. Domy towarowe Centrum. Z AZ, że chyba od A do Z możesz wszystko kupić w takim domu. Nie wiem. Nie byłem nigdy w domu towarowym Centrum. No, ale w tej prehistorii tutaj mamy jeszcze, proszę bardzo, najstarsza gazeta w Łodzi, jak tutaj głosi stopka, i rzeczywiście jest dosyć stara, bo jest starsza ode mnie. 27 lipca 1987. Proszę bardzo. Światowy Kongres Esperanta rozpoczął obrady. Jakaś tragedia. Uf. Demonstracja Tatarów krymskich w Moskwie. No, więc tu jest taka gazetka. Zobaczcie, minęło prawie 40 lat, a w Łodzi nic się nie zmienia, jeśli chodzi o piłkę nożną, także pozdrawiamy wszystkich kibiców, niezależnie od barw. No i tu mamy creme de la creme. Tego jest więcej, ale to trzeba było zrobić porządek. Tylko chyba bez danych osobowych, no nie? Przeczytam tak, zobaczcie, tu jest coś takiego mniej więcej. Jest <clears throat> tam. Biłgoraj dnia 26.03.84, czyli 40 40 plus VAT. Do obywatela elektrowni. Uprzejmie proszę o wyrażenie zgody na wprowadzenie mojego samochodu marki Warszawa na obiekt celem dokonania napraw i konserwacji. I krótko, bo tak to nie można by było. Obywatel dyrektor musi się zgodzić na naprawę i konserwację. No i co? Tu jeszcze taką walizeczkę mamy. Nie wiem, czy w niej coś jest. W ogóle nie... Poduszki. To pewnie jest jakiś żart, albo po prostu to już Michał sobie na jakąś trasę zapakował. Ogólnie tego nie widać, ale auto jest dosyć bardzo pohaftowane. Staraliśmy się jak mogliśmy, żeby trzymało linię, żeby jakoś to wyglądało i wraz z biegiem czasu chcemy po prostu dokupywać jakieś dodatki, tak jak na przykład takie trójkąciki, a przedni zderzak w chromie, jakby ktoś miał, to jesteśmy zainteresowani. No i z powodu tego, niektórzy nas zrozumieją, niektórzy nie, ale z powodu tego, jak ten samochód jest konstrukcyjnie po prostu pospawany, no to nie warto robić takiej pełnej renowacji, jak na przykład pokazana była taka kosmiczna Warszawa ostatnio u lakiernika wyklętego, którego śledzimy i pozdrawiamy. Więc po prostu został trochę taki potworek, jest pomalowany już jakimś nowszym typem odkurzacza i no nie wiem, czym się, dzisiaj to się Dysonem maluje, nie? Dysonem malowane było w przedpokoju i jest jaki jest i jeszcze jest trochę przeróbek mechanicznych, więc zapraszam Was do środka. Modele te bardzo często jeździły na taryfie, więc ten samochód też często w filmach grywa taryfę. Zobaczcie sobie środek, boczki, to wszystko nie jest w jakimś złym stanie. Kanapa również, no nie jest idealna, ale no też no bez jaj. Jak możecie zobaczyć, biegi są nie są przy kierownicy, tylko są no, w podłodze. No i niestety ktoś przesadził z długością lewarka, bo to naprawdę musi być gość, chyba żeby wygodnie tym jeździł, który ma dłuższe ręce niż nogi. Ja się do takich nie zaliczam, więc jadę na garbuska, no. No i co? Reszta plastiki są o dziwo w tej środkowej części. Ten plastik nie był powyginany. Działa prędkościomierz.
No i co mogę Wam powiedzieć? No, zaraz zobaczycie, jak to jedzie. Trochę wysoko stoi, bo podejrzewam, <laughs> że jak była tak mocno eksploatowana i tak facet ją łatał, to po prostu podniósł ją sobie, żeby więcej móc do bagażnika ładować. Pewnie towaru z tego zakładu, do którego jeździł na konserwację. Ale obywatel, dyrektor się zgadzał, więc może miał współudział. No tak jak Wam mówiłem, zobaczcie, jeżeli sięgam nogami, znaczy manipulatorów, to niestety, ale zasięgu brakuje. Tutaj do zmiany biegów mamy bardzo fajne, <laughs> zobacz Michał, na to zrób zbliżenie. Kluczyk oryginalny z jakimiś bryloczkami z epoki i proszę, co tutaj mamy. Żeby to wybrzmiało, bo nagrywamy ten odcinek i idziemy na jakieś piwko. No jak to Warszawa, no z przodu ma tą podwójną kanapę, także bez problemu mogą siedzieć nawet tutaj trzy osoby. Tak jak Wam mówiłem, ona była biała. Przemalowaliśmy ją na taki, można powiedzieć, morski kolor, bo pod wszystkimi warstwami farby, jaki ten samochód miał, był kolor morski. Chyba na klapie bagażnika. I zobaczmy, jak sobie to odpala po postoju. O, jeszcze jest... A to z Łodzi. Kurde, nie wiedziałem, że takie bajery tu są. Poleca, Starowa Góra. CPN. Jedziemy na piwo na CPN. Czy to jest od tego kluczyk? Jest. No tradycyjnie tutaj po tej stronie ssanie. Warto mu trochę wstrzyknąć. Odjeżdżam. Czekaj. O. Tak budzi się do życia bestia.
No, chodzi sobie. Silnik możemy zaraz zobaczyć, to jest już górniaczek sprzęgnięty ze skrzynią już czterobiegową. No tutaj jak widzicie przy kolumnie kierowniczej to już jakieś maluchowo-fiatowe historie wyszły. No ale widać, że pan bardzo chciał, albo nie wiem, musiał jeździć tym samochodem i po prostu go do samego końca, nie wiem, albo tej Warszawy, albo swojego go ją po prostu użytkował, no więc... Ale ja bardzo lubię to auto, bo przynajmniej to auto jest z taką prawdziwą historią, a nie jest takim picusiem, który gdzieś tam stoi i nawet nie widział życia ani zakładów, ani obywatela dyrektora, także... Pytałeś, jak jechaliśmy do lasu, czy mamy na to jakieś papiery i ten, proszę bardzo. Ubezpieczenie jeszcze jest aktualne. Dowód też jakiś się znajdzie, także wszystko jest ok. To było tu na szybie, no nie? Ale sobie kolekcjonersko przekleiliśmy tu, że w razie kontroli milicji. No dobra. Czekaj. Zobacz, teraz to jest test ręcznego. Jeżeli nie ma ręcznego, to drzwi cię zgarną. Jest. No zobaczcie, słońce już zachodzi. Musieliśmy włączyć reflektory w naszej poczciwej Warszawie. A dziękujemy Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że takie pojazdy, które po prostu gdzieś tam dogorywały, ale udało się je przywrócić, no do takiego stanu, że można na przykład na grzybki sobie nimi jesienią pojechać. To też Wam się podoba. No i co? Do następnego, cześć. W kanapie to ja się czuję jak przed telewizorem wieczorem. Myślę, że ta gablota to nie osiągnęła takiej prędkości od czasów, kiedy obywatel dyrektor pozwolił wjechać na teren elektrowni i ją trochę podpicować.